Numer trzeci. Jest to Short Hair LPS 410. Kosztuje on około 900 zł albo powyżej 900 zł.
O nie! Witajcie, z tej strony Lantarii, z naciskiem na Lantarii. W ostatnich miesiącach przeglądania YouTube'a natknęłam się na parę filmików o nazwie
Najdroższe LPS,
w których wycena nie za bardzo była zgodna z prawdą, a research był nieco dupny i wybrakowany, bo wiele faktycznie drogich i mniej znanych figurek w ogóle <laughs> nie zostało w nich uwzględnionych, kontynuując serię, wciskając do filmów na siłę popy ze średniej lub niskiej półki cenowej. I według mnie seria ta zakończyła się po dwóch odcinkach, dzięki którym jedyny wniosek, jaki można było wyciągnąć, to
Najrzadszy
410 warta jest ponad 9 stówek. Gdyby tego było mało, autorka bez kompletnego przygotowania do filmiku, tak jakby nagle uznała: hej, dobra, siup, nagrywam filmik najdroższe figurki z pamięci. Co pamiętam, że było drogie, to daję, a jeśli oferty z tą figurką <laughs> aktualnie na Allegro czy OLX nie ma, polskiej wyceny wam nie podam, bo nie wiem. A wystarczyłoby podpytać kogoś może czasem. To też jest fajne, ale komu by się chciało? Więc żeby nie było wątpliwości, dla Was postanowiłam zrobić ten jeden prawidłowy ultimate filmik o najdroższych figurkach. Powiem Wam, że cena przy tych najdroższych, unikatowych figurkach, które po prostu są trudne do zdobycia wszędzie, nie różni się zależnie od kraju, a jak już to odrobinę, więc na całym świecie osiąga dość podobną wartość, tym bardziej, że coraz więcej osób ma dostęp do kupna figurek z eBaya oraz w ogóle innych zagranicznych stron. I nadal wydaje mi się, że co po niektórym trzeba tłumaczyć mój tekst, który stał się już ikoną, bo trzeba o nim <laughs> przypominać
wszędzie, gdzie się tylko da.
Okazja nie czyni wartości. To znaczy, że jeśli zobaczycie gdzieś ogłoszenie z 909 za 10 zł, nie oznacza to, że jest warte 10 zł. Jakby, <laughs> co? Pierwszą figurką, a w zasadzie figurkami, które dziś Wam przedstawię, będą zdecydowanie najdroższe istniejące LPS. Prototypy. Pokażę Wam tu kilka dość popularnych prototypów, bo oczywiście nie jestem w stanie pokazać wszystkich w tym jednym filmie, bo mogłabym gadać do wieczora. Prototyp Doga 1647, którego cena może sięgać nawet 3000 dolarów, co przekłada się na równowartość około 11,5 tysiąca złotych. Imagine wysłać tyle pieniędzy na raz. Kolejny prototyp, Bull Terrier Superhero, który jest prawdopodobnie niewypuszczonym Comic Con Exclusive. Jego wartość to mniej więcej 2,5 tysiąca dolarów, przekładające się w zaokrągleniu na 10 tysięcy złotych. Oraz ostatni popularny prototyp na dziś, pierwotna wersja Destiny Cata 1313, O podobnej wartości około 2300 dolarów. Nie będę wspominać dzisiaj o Mystery Pets lub Errorach, bo to są figurki, które nie miały tak naprawdę istnieć i pomimo ogromnych cen nie są za bardzo określone i zdefiniowane cenowo, a jest ich mnóstwo. I dajcie znać, jeśli chcielibyście osobny filmik o prototypach, errorach i Mystery Pets, które faktycznie można zdobyć. Następną, niezwykle drogą figurką jest żółw z Licensing Show 2007. Oddawany ludziom uczestniczącym właśnie w Hasbro Licensing Show, jest to limitowany i ekskluzywny zwierzak. Wiele ludzi spiera się na temat tego, ile jego sztuk zostało wyprodukowanych, lecz jest to prawdopodobnie liczba pomiędzy 250 a 500. Jego cena za NIP, czyli nowy w pudełku, waha się od 1000 do 1500 dolarów, czyli 3800 do 5700 zł. Natomiast za OOB, czyli figurkę bez pudełka, musimy zapłacić około 800 dolarów, czyli 3000 zł. Zapamiętajcie sobie zwroty NIP i OOB, bo będę używać ich dzisiaj bardzo często. Brazilian Exclusives to warianty wyprodukowane docelowo w większości bez oryginalnego brokatu, limitowane tylko na rejon Brazylii, czyli tutaj zwyklak, wersja nieunikatowa i wersja unikatowa brazylijska. Takich wariantów jest dosłownie kilka, a oto one. Kotek himalajski, nietoperz, gąsienica, żółw, ośmiorniczka oraz jedyny różniący się od drugiej wersji tak naprawdę nie nieposiadaniem brokatu, a mający kompletnie inny kształt i design królik. Każdy z brazylijskich ekskluzywów osiąga wartość od 300 do 400 dolarów, co daje nam przelicznik od 1150 do 1500 zł. I z tego co wiem, pojawiły się już fejki kotka himalajskiego, więc jeśli zobaczycie ją na Allegro za 20 zł, to fake. Wariant Coli 1330 to zdecydowanie jeden z najbardziej pożądanych LPS przez kolekcjonerów. I dla ludzi, którzy pomyślą,
Że kurwa, mam tego unikatowego warianta.
Ten ciemniejszy to zwyklak, wart 30 zł, a ten jaśniejszy to unikat. Jest on błędnie uważany za prototypa lub Australian Exclusive, choć jest on prawdopodobnie azjatyckim wariantem, którego parę partii zjawiło się również w Stanach Zjednoczonych. Jego cena wynosi 400 dolarów, czyli 1500 zł. Nie ma rozbieżności. Figurki z Comic-Conów San Diego zawsze cieszą się dużym zainteresowaniem, przez to, że limitki mają niezwykle unikatowe designy, a posiadanie ich jest pewnego rodzaju szpanem w community. Z Littlest Pet Shop wydane zostały dwa ekskluzywy SDCC, Comic Con Kitty oraz Comic Con Hippo w następujących latach 2009 i 2010. Shorthairka NIP warta jest około 500 dolarów, czyli 2000 zł, OOB 350 dolarów, czyli 1300 zł, podczas gdy Hipopotam NIP wart jest około 160 dolarów, czyli 600 zł, OOB możemy znaleźć już za 60-70 dolarów, czyli 270 zł.
Spanielka 568 jest przepięknym i niezwykle rzadkim pet shopem. Była ona country ekskluzywem limitowanym na rejon Australii, a więcej ciekawostek o niej znajdziecie w moim filmie z shoppingiem. Jej wartość to ponad 300 dolarów, przekładająca się na równowartość ponad 1100 zł. Meksykański żółw Sonrix, cieszący się największą popularnością z tej serii, osiąga o wiele wyższą cenę niż pozostałe figurki Sonrix Exclusive. Żółw ten wart jest około 200 dolarów, czyli 750 zł, podczas gdy cała reszta figurek z tej serii jest warta co najwyżej 60 dolarów za sztukę. I lecimy powtarzającym się już schematem, czyli jamniczka 909, ekskluzyw sieci sklepów Walmart, warta ponad 200 dolarów, czyli 800 zł. Moje ukochane pandzie Chinese Beijing #90 oraz 1084. Nie widziałam ich jeszcze sprzedawanych OOB, więc ciężko określić mi cenę bez pudełka, natomiast chcąc zdobyć ten zestaw ekskluzywny, limitowany wyłącznie na rejon Chin, będziemy musieli się nieco wykosztować, bo wart jest ponad 200 dolarów, czyli około 750 zł. Mały disclaimer co do pand Chinese Beijing. W ich zestawie znajduje się pandzia o numerze 90, która we wczesnych latach działania Hasbro była wciskana do każdego możliwego zestawu i tak naprawdę to ta panda 1084 jest tą unikatową. Oczywiście panda #90 z tego konkretnego zestawu jest równie unikatowa, jednak po prostu jej design
Jest już no nieco przeruchany przez Hasbro.
Jamniczka 2046, czyli najbardziej unikatowa jamniczka, limitowana na wybraną sieć sklepów we Francji. Niestety nie przekłada się to na jej wartość, bo warta w stanie idealnym jest około 180 dolarów, czyli 700 zł. Coli 272, którego czas nieubłaganie przemija, aktualnie osiąga najwyższą cenę od dłuższego czasu, jakim jest 150 dolarów wartości, czyli 600 zł. Choć można go kupić często nawet i za 4 stówki. Gift secik australijski zawierający konika 770 oraz kanarka 771. Konik cieszy się o wiele większym zainteresowaniem niż kanarek i jest wart o wiele, wiele więcej. Sam konik wart jest od 170 do 180 dolarów, czyli 650 do 700 zł, a kanarek ma wartość około już niestety 40 dolarów, przekładająca się na 150 zł. NIP wart jest na pewno ponad 260 dolarów, co daje nam cenę końcową ponad 1000 zł. Kolejny gift set, tym razem z królikiem Angorką 774 i myszką 775. I żeby była jasność, myszka australijska 775 jest bardzo podobna do myszki 538, lecz różnią się one odcieniem, znaczkiem wokół oraz 775 nie posiada na brzuszku kwiatka. Razem figurki te możemy zdobyć za cenę około 500 zł, NIP wart jest, no wydaje mi się, że ponad 7 stówek. I największy hypowóz, jakim stała się ostatnio bonusowa shorthairka 410. Przez niektórych uważana, <laughs> jakoby była warta ale
9 zł. To
Shorthairka ta jest bez problemu dostępna za granicą za 100 dolarów, co przekłada się na nie więcej niż 400 zł, lecz jej wartość nie przekracza 500. Nie sugerujcie się cenami z OLX czy Allegro, bo taką 909, która wystawiona jest na OLX już 3 lata z rzędu za 1700 zł, możecie kupić za dwa razy niższą cenę na eBay. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie mojego gadania przez tak długi czas. Mam nadzieję, że nie będziecie się już sugerować niekompetencją innych lub spanielem z prasowanymi oczami za 80 zł. Trzymajcie się i zapraszam na mojego Instagrama, są tam fajne rzeczy czasem.